Więc to jest urządzenie firmy Xiaomi smartmi. Wideo jest dla serwisanta. Urządzenie pokazuje brak wody. Nie można go uruchomić. Natomiast po zdjęciu pokrywy w zbiorniku na wodę tej wody jest bardzo dużo. Po założeniu urządzenia w dalszym ciągu nic nie można z nim zrobić. Wyłączę i włączę. Absolutnie ten sam rezultat. Po wyjęciu z sieci i po ponownym uruchomieniu, po odłączeniu. Absolutnie urządzenie nie startuje.